Hmm. Dajemy czadu. Robię to. Hej wszystkim, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj OPENBOX. Zapewne jak po tytule widzicie, będzie coś to seksownego. E, jakiś czas temu odezwała do mnie się mm, dziewczyna z azjatyckiej strony, azjatyckiej, to nie jest chyba azjatycka strona, e, ze strony sexybox kropka com. E, jest to taka subskrypcja pudełeczka z bielizną, coś na wzór właśnie tych różnych beauty pudełek. Tutaj możemy subskrybować bieliznę, która przychodzi do nas z zagranicy, dokładnie przychodzi do nas z New York, czyli super. Fajnie, okej. Muszę Wam się przyznać, że ja ostatnimi czasy bardzo często szperam na stronach internetowych sklepów zagranicznych typu AliExpress, Choice, też patrzyłam na różne ceny, z tego względu, że zawsze bałam się ogólnie, słuchajcie, zamawiać coś na stronach zagranicznych, ale jak przyszło mi to zamówienie z AliExpress, um, okazało się, że, że nie ma się w zasadzie czego bać. E, zrobiłam sobie po prostu przewalutowanie, e, aktywowałam, wiecie, ten PayU czy PayPal, czy jakoś to tam się nazywa inaczej, nie wiem, nie orientuję się za bardzo, mąż mi to zrobił. E, mogę już wpłacić po prostu pieniążki z konta z naszego polskiego na konto, przewalutowywać te, te złotówki na dolary, jeny i tak dalej. E, w każdym razie przyszło do mnie to pudełeczko. Ja jestem ogólnie naprawdę wielką fanką pięknej bielizny. Piękna bielizna u kobiety to myślę, że to jest naprawdę podstawa. Strasznie mnie irytuje, jak latem widzę dziewczyny, które mają prawie przeźroczyste sukienki, prawie przeźroczyste spodenki, a pod spodem jakieś hartery w kropeczki i tak dalej. Laska super idzie wypicowana, a tu takie gaciory. Nie, nie podoba mi się to. Jestem naprawdę bardzo wyczulona na to, jak gdzieś tam komuś maj-, y, y, gumki z bielizny, majtek wrzynają się w boczki i tak dalej. To nie wygląda ładnie. Ja staram się, żeby moja bielizna była zawsze wiecznie idealnie dopasowana, żeby nic tam się nie wrzynało, nic nie odstawało. Natomiast tak jak mówię, no ja jestem wielką fanką pięknej bielizny i dzisiaj Wam pokażę OPENBOX. Przyszła do mnie paczuszka, pani mi powiedziała, zapytała się, czy nie chciałabym po prostu Wam tutaj zrobić takiego open boxa. Ja też w zasadzie, słuchajcie, naprawdę nie wiem, co jest w tej paczce, z tego względu, że czeka to czeka, czeka i w końcu chcę to nagrać, bo mam możliwość. Pokażę Wam, no i zobaczymy, jak to się spisze. No jestem ciekawa. Ja ogólnie widziałam już sporo tego typu filmu, filmików na zagranicznym YouTubie, jak i na polskim YouTubie. Kilka z youtuberek polskich pokazywało również już to pudełeczko. Ja się cieszę, że mi jest taka możliwość, abym zobaczyła, sama dostała, no zobaczymy. Ok, pudełeczko przychodzi do nas tak zapakowane.
Ja sobie już to troszeczkę tu rozcięłam, żeby Wam tu nie szeleścić. No i pierwsze, co nam się tu rzuca w oczy, to jest piękna czerwona bibułka, zapakowane pięknie jest. No zobaczymy. E, nic tu już nie ma, puste pudełko, także troszkę lipa, szczerze Wam powiem, e, bo to jest zapakowana ta bielizna widocznie w samej takiej bibułce, a tutaj mamy same takie tekturowe pudełeczko, e, co w transporcie e, między krajami może się no różnie stać, może się woda wylać czy coś zalać i, i automatycznie ta bielizna wtedy trafi, no nie będzie za specjalna. Szkoda, że nie dają jeszcze takiego tego pięknego, wiecie, pudełeczka jak do glossy boxów, beauty boxów, takie piękne pudełeczko, czarne albo czerwone i w środku to. To jest duży minus. Okej, okay. Słuchajcie, odwijam tą bibułkę i widzę coś białego. O, no super. E, przyznam Wam się szczerze, że myślałam, że dostanę jakiś komplecik bielizny. Z tego co widzę, co tutaj jest jakaś koszulka. Mm, no ale zobaczymy. Biała koszuleczka, piękna, śnieżno-biała. Nie pokażę Wam się w tym na pewno. No słuchajcie, taka typowo sexy koszulka, tylko na noc. Mhm. No aha, i tu są jeszcze majtusie przypięte. Za dużo, dużo tych majtusiów to nie jest, ale ja ogólnie, no co, lubię stringi. E, bardzo fajne. Słuchajcie, bardzo mi przypominają stringi, które, z Intimissimi, jakie sobie zakupiłam. E, jakość, słuchajcie, jest rewelacyjna. Oczywiście metki tutaj to zawierają praktycznie, słuchajcie, połowę tej bielizny. E, ja tutaj popatrzę sobie na skład, z czego jest ta bielizna zrobiona. Nylon, spoko. dziewięćdziesiąt procent to jest praktycznie nylon i dziesięć procent to jest jakiś spandex. Nie wiem, co to jest. W każdym razie, czekajcie, ja to urwę tutaj. O, dobra, mamy tutaj majtusie. No spoko, majtusie mi się podobają. Szkoda, że nie ma staniczka do tego, tylko jest koszulka, ale koszulka też jest bardzo ładnie zrobiona. E, bardzo super. Bardzo mi się podobają skrzyżowane ramionczka na plecach, bo ja naprawdę... E, no super, super. No, żałuję troszeczkę, że to nie jest komplecik na bielizny, który mogłabym nosić na co dzień, tylko taki, wiecie, typowo <laughs> na noc do łóżka. Ale jest bielizna seksowna. E, bardzo ładna. A teraz muszę Wam powiedzieć, teraz kilka takich informacyjnych rzeczy. E, to pudełeczko, e, ja będę miała dla Was bon, kod rabatowy na subskrypcję tego pudełeczka. E, są trzy rodzaje subskrypcji tego pudełka. E, taka jednorazowa, miesięczna, czyli no jedno pudełeczko na kwartał i chyba na rok, o ile się nie mylę. Wszystkie kody rabatowe, jakie mam, jakie otrzymałam, żeby Wam tutaj przekazać, to będą Znajdziecie pod spodem wraz z linkami do tej stronki. Fajną sprawą jest to, że nie płacicie tutaj za wysyłkę i jeżeli bielizna Wam się nie spodoba, bo może tak się też stać, bo wiecie, to nie jest tak, że Wy sobie wybieracie bieliznę i do Was przychodzi, tylko po prostu przychodzi do Was nie wiadomo co. Jeżeli Wam się nie spodoba, możecie to zwrócić i pieniążki zostaną Wam zwrócone. Słuchajcie, bardzo przyjemna jakość jest tej koszulki, jest tak mięciutka, tak milutka. W przeliczeniu na złotówki to ten komplecik wychodzi coś koło siedemdziesięciu dwóch złotych, co jest, słuchajcie, tanioszką, z tego względu, że jak bielizna ogólnie w naszych polskich sklepach jest strasznie droga. Same majteczki w Intimissimi chyba kosztują pięćdziesiąt złotych, jak nie lepiej. Także no super, taki komplecik za siedemdziesiąt dwa chyba złote, coś takiego. No myślę, że się opłaca. Jeżeli jesteście zainteresowani subskrypcją takiego pudełeczka, takiego wypróbowania czegoś i chociażby sprezentowania komuś em, na jakieś urodziny, wieczór panieński i tak dalej, to zachęcam Was, linka Wam, e, linki będziecie miały tutaj na dole. No okej, dajcie znać, co sądzicie o tym filmiku. E, ja zdaję sobie z tego sprawę, że mogą być zdania podzielone, ale jak miałam okazję, no to można skorzystać, prawda? Także e, nic, no, no wiecie, jedyny minus to jest to właśnie, że ta, to pudełko zostało tak zapakowane troszeczkę nijako, natomiast bielizna sama w sobie jest bardzo dobrego gatunku, bardzo ładnie wykonana, to nie jest jakaś chińszczyzna. Mm-mm, to na pewno nie jest. Aha, a ta, ta koszulka to jest poliester, no, także spoko. Powietrza za bardzo nie przypuszcza, ale w zasadzie tu są takie dziurki, że, <laughs> że nie ma co, co nie będziemy się na pewno pocić. Ok, słuchajcie, tak wyglądał mój filmik. E, zerknijcie koniecznie na stronę sexybox kropka com, linki znajdziecie na dole. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.